Mówi się, że drzewo poznaje się po owocach. Czasami o te owoce jednak trudno. Albo innym razem są totalnie niespodziewane. Zapraszam.
Spodobało się bowiem Bogu, by w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego wszystko pojednać ze sobą, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża.
W godzinkach śpiewamy wprawdzie o Maryi, tyś różdżka Aaronowa, śliczny kwiat rodząca. Co to jest ta różdżka Aaronowa? Jesteśmy w Księdze Liczb w 17 rozdziale. Ten fragment opisuje moment, w którym Izraelici prowadzeni przez Mojżesza domagają się takiej samej władzy. Pan Bóg proponuje: przemów do Izraelitów i weź od nich po lasce, po lasce od każdego pokolenia, od wszystkich książąt pokoleń. Razem lasek 12. Wypisz imię każdego na jego lasce. I kawałek dalej, to jest 20 wiersz. Laska męża, którego obrałem, zakwitnie i uciszę szemranie Izraelitów, które się podniosło przeciwko wam. I rzeczywiście tak jest. W 23 wierszu czytamy: Gdy następnego poranka Mojżesz wszedł do namiotu spotkania, zobaczył, że zakwitła laska Aarona z pokolenia Lewiego. Wypuściła pączki, zakwitła i wydała dojrzałe migdały. Ten znak miał być znakiem potwierdzającym godność Aarona jako godność tego, który jest prawomocny do składania ofiar, do realizowania kultu niczym kapłan. Orygenes komentuje ten fragment w taki sposób. Ponieważ jednak prawdziwym arcykapłanem jest Chrystus, przeto jedynie Jego laska krzyża nie tylko wypuściła pączki, lecz również zakwitła i wydała wszelkie owoce wiernych narodów. Dzięki Jego lasce, dzięki krzyżowi możemy cieszyć się zbawieniem. Wydaje się, że trudno jest powiedzieć, na ten moment myśląc, nie mam w ogóle w głowie owoców, które byłyby owocami śmierci płynącymi z krzyża. Nie ma tam owoców takich, które przyjęlibyśmy z pogardą dzisiaj. To owoce świadczą o krzyżu zbawienia. <laughs> To owoce świadczą o krzyżu, że jest drzewem zbawienia. Wszystkiego dobrego.